W wieku zaledwie 35 lat Michał Szpak przerwał milczenie i zrobił to w sposób, którego nikt się nie spodziewał. Artysta, który przez lata chronił swoją prywatność jak najcenniejszy skarb, nagle ujawnił wiadomość, która wstrząsnęła zarówno jego fanami, jak i całym polskim show biznesem. Jego partnerka jest w ciąży. Ale to, co powiedział chwilę później, wywołało jeszcze większe poruszenie. Dlaczego właśnie teraz zdecydował się mówić? Co działo się za kulisami jego życia, że postanowił ujawnić coś tak intymnego i kim tak naprawdę jest osoba, z którą planuje wejść w zupełnie nowy etap? Etap pełen nadziei, lęków i decyzji, które mogą odmienić wszystko? W tym materiale zabiorę Was za kulisy historii, którą Michał latami ukrywał. Poznacie moment, w którym prawda przestała mieścić się w ciszy. Odkryjemy, jak wyglądała jego droga do tej odważnej deklaracji. Pełna presji, plotek, a także walki między własnym sercem a oczekiwaniami świata. Czy ta ciąża była planowana, czy stała się niespodziewanym przełomem? Jak reagowała jego rodzina i dlaczego niektórzy uważają, że to dopiero początek jeszcze większych zmian? To opowieść, której nie można przerwać w połowie. To chwila, w której artysta odsłania swoją najbardziej ludzką stronę. Wrażliwą, zagubioną, ale też niesamowicie odważną. Jeśli chcecie poznać prawdziwe kulisy tej historii, zostańcie ze mną do końca, bo to, co zdradził później, rzuca zupełnie nowe światło na jego przyszłość. I na to, co czeka go jako przyszłego ojca. Kiedy Michał Szpak pojawił się 14 września tego roku na krótkiej konferencji prasowej w Warszawie, w budynku Domu Kultury Kadr przy ulicy Rzymowskiego, nikt nie spodziewał się, że to właśnie tam padną słowa, które poruszą całą Polskę. Przyjechał spóźniony, wyraźnie zamyślony, a jednak z cichym uśmiechem, którego fani nie widzieli u niego od wielu miesięcy. I dopiero później stało się jasne, że w tym geście było coś więcej. Coś, co zwiastowało wielką zmianę w jego życiu. Od dłuższego czasu w mediach pojawiały się subtelne sygnały, ale nikt nie potrafił ich właściwie odczytać. Pod koniec lipca paparazzi sfotografowali go w Trójmieście, na plaży w Gdyni Orłowie, gdzie spacerował z tajemniczą kobietą. Szpak zawsze słynął z dużych gestów i emocji, ale tamtego dnia był wyjątkowo delikatny, jakby nad czymś głęboko się zastanawiał, jakby niósł w sobie sekret, którego jeszcze nie potrafił wypowiedzieć. Zdjęcia wówczas przeszły bez większego echa. Wielu uznało je za zwykły wakacyjny epizod. Jednak dziś, z perspektywy czasu, widać w nich zupełnie inny sens. Były pierwszymi publicznymi śladami jego nadchodzącego ojcostwa. W sierpniu na jego Instagramie pojawiła się seria zdjęć ze studia nagrań w Krakowie, w którym pracował nad nowym materiałem.
Obserwatorzy zwrócili uwagę na subtelną zmianę w jego twarzy. Mniej teatralności, więcej skupienia, jakby nosił w sobie ciężar nowej odpowiedzialności. Wtedy nikt nie zadawał pytań, bo Szpak od lat balansował między skrajnościami emocji. Dziś jednak stało się jasne, że w tych fotografiach kryła się prawda, której nie umiał jeszcze nazwać. Według osoby z jego otoczenia, którą cytował w październiku magazyn Vivi, kluczowy moment nastąpił w połowie czerwca, kiedy to Michał miał spędzić kilka dni w Barcelonie. Oficjalnie był to wyjazd służbowy związany z jednym z projektów muzycznych, ale bliscy wiedzą, że to właśnie tam jego partnerka po raz pierwszy powiedziała mu o ciąży. Spotkali się w małej kawiarni przy Plaza de Sant Felip Neri, miejscu cichym, niemal ukrytym przed światem, jakby stworzone było specjalnie na chwilę, w której zapadają najważniejsze życiowe decyzje. To tam, według relacji, artysta po raz pierwszy poczuł prawdziwy strach, ale też niewypowiedzianą radość. Od tego dnia jego życie miało inny rytm. Zaczął rzadziej pojawiać się na imprezach, odwołał kilka zaplanowanych występów, tłumacząc się przemęczeniem. Ale osoby z branży wiedziały, że to nie zmęczenie gra tu pierwsze skrzypce. Szpak miał coś, co chciał chronić za wszelką cenę. W wywiadzie dla jednego z podcastów w Krakowie nagranym 3 września pojawiło się zdanie, które dopiero teraz nabiera sensu. Czasem życie daje ci sygnał, że trzeba przewartościować wszystko, co do tej pory uważałeś za pewne. Wówczas nikt nie domyślił się, że mówił o przyszłym dziecku. Jego partnerka pozostaje osobą spoza świata mediów, co jeszcze bardziej podsyca ciekawość. Nie wiadomo o niej wiele oprócz tego, że ma związek z branżą artystyczną i od lat mieszka między Warszawą a Lizboną. Jednak nawet w tak skąpych informacjach widać, że jej obecność w życiu Michała nie jest przypadkowa. Wręcz przeciwnie, wszystko wskazuje na to, że była jego cichą ostoją w momentach, kiedy jego kariera stawała się zbyt ciężka do udźwignięcia. A kiedy 14 września wreszcie wypowiedział te słowa: „Tak, to prawda, zostanę ojcem”. Czas jakby zatrzymał się na sekundę, ale to, co powiedział później, było jeszcze bardziej zaskakujące i już wtedy wywołało lawinę pytań, na które dopiero teraz zaczynamy poznawać odpowiedzi. Choć jego życie prywatne zaczęło w ostatnich miesiącach nabierać zupełnie nowego wymiaru, warto cofnąć się o kilka lat, by zrozumieć, dlaczego wiadomość o jego ojcostwie wywołała tak ogromne emocje. Bo Michał Szpak nie jest zwykłym artystą. To ktoś, kto przeszedł drogę pełną skrajności, niepewności i przełomów, które na zawsze odmieniły polską scenę muzyczną. Wszystko zaczęło się naprawdę zmieniać jesienią 2011 roku, kiedy po raz pierwszy pojawił się na scenie programu X Factor w Warszawie.
Był 26 lutego, studio TVN przy ulicy Wiertniczej 166 pękało w szwach, a atmosfera wśród uczestników była napięta. Kiedy jednak na scenę wszedł chłopak o barwnym wizerunku, z długimi włosami i głosem, który nie przypominał żadnego innego, publiczność zamarła. W ciągu kilku minut z anonimowego młodego artysty stał się fenomenem, o którym zaczęły pisać nie tylko polskie media, ale również portale zagraniczne. To był moment, w którym narodziła się legenda, a Michał po raz pierwszy zrozumiał ciężar sławy. Po programie nastał czas intensywnej pracy. Gdy w 2015 roku reprezentował Polskę podczas konkursu piosenki Eurowizji w Wiedniu, sala Wiener Stadthalle wypełniła się tysiącami fanów z całej Europy. Był 21 maja, chłodny wieczór, a on, w charakterystycznym czerwonym płaszczu, wkroczył na scenę z pewnością, której wcześniej mu brakowało. Występ do dziś uznawany jest za jeden z najbardziej poruszających w jego karierze. To właśnie wtedy zaczęto zauważać pierwsze sygnały, że Michał przechodzi przemianę, nie tylko artystyczną, ale i wewnętrzną. Jego najbliżsi wspominają, że w tamtym okresie mówił często o potrzebie nowego zakorzenienia, choć nikt nie rozumiał, co dokładnie miał na myśli. Po powrocie z Wiednia zaczął spędzać dużo czasu w Krakowie, gdzie pracował nad albumem Byle być sobą. To tam, w studiu przy ulicy Lea 78, narodziły się jego najbardziej dojrzałe brzmienia. W tamtym czasie mało kto wiedział, że Michał bywał rozdarty między pragnieniem bycia blisko ludzi, a potrzebą izolacji. Pojawiały się jednak subtelne ślady we wspomnieniach współpracowników, długie rozmowy po sesjach nagraniowych, ciche wieczory spędzone nad Wisłą, podczas których mówił o pustce, której nie potrafi wypełnić muzyka. Dopiero dziś, gdy wiadomo o ciąży jego partnerki, te wyznania nabierają zupełnie innego wymiaru. Jego kariera podążała jednak swoim rytmem. W 2018 roku podczas Polsat Superhit Festival w Sopocie, kiedy występował na scenie Opery Leśnej, wydarzyło się coś, co do dziś wielu wspomina jako symboliczny moment jego drugich narodzin. Podczas wykonywania utworu Color of Your Life publiczność spontanicznie zapaliła telefony, tworząc świetlistą falę, która odbijała się w jego oczach. Po koncercie, w kuluarach miał powiedzieć jednej z dziennikarek: „Pierwszy raz czuję, że ludzie widzą mnie prawdziwego”. I choć wówczas nikt nie traktował tych słów jako zapowiedzi czegokolwiek szczególnego, dziś wielu fanów uważa tamten moment za symboliczne otwarcie drogi do jego obecnego etapu życia. Z biegiem lat zaczął świadomie znikać z przestrzeni publicznej. W 2021 roku wyprowadził się czasowo do Lizbony, gdzie, jak dziś wiemy, nawiązał relacje, które później odegrały kluczową rolę w jego życiu prywatnym. To właśnie tam miał powiedzieć bliskiej osobie, że potrzebuje świata, w którym w końcu czuje się sobą, a nie konstruktem sceny.
Wtedy nikt nie wiedział, że w jego życiu pojawiła się ktoś, kto niebawem stanie się matką jego dziecka. A teraz, gdy światu wyznał, że zostanie ojcem, spojrzenie na jego karierę zmienia się diametralnie. Wszystkie te momenty, sukcesy, brawa, ciche kryzysy i nagłe zniknięcia zdają się prowadzić do jednego, niezwykłego punktu. I wszystko wskazuje na to, że za kulisami jego drogi do sławy istniały wydarzenia, o których dopiero teraz zaczyna się mówić głośno. Choć dzisiaj Michał Szpak jest jedną z najbardziej charakterystycznych postaci polskiej sceny muzycznej, niewielu pamięta, jak trudny i niejednoznaczny był początek jego historii. Aby naprawdę zrozumieć siłę jego obecnego przełomu życiowego, decyzję o podzieleniu się informacją o nadchodzącym ojcostwie, trzeba cofnąć się do lat, w których jeszcze nikt nie przypuszczał, że chłopiec z niewielkiego Jasła stanie się głosem, który poruszy całą Polskę. Urodził się 26 listopada 1990 roku w Jaśle, mieście położonym na Podkarpaciu, w czasach, gdy Polska dopiero uczyła się żyć w nowej rzeczywistości po transformacji. Jego rodzina mieszkała w skromnym bloku przy ulicy Chopina, miejscu, które dziś wielu fanów odwiedza z ciekawości, choć niewielu zdaje sobie sprawę, że w tym niewielkim mieszkaniu rozgrywały się pierwsze dramaty i pierwsze przebłyski talentu przyszłej gwiazdy. Jego dzieciństwo nie należało do łatwych. Kiedy miał zaledwie kilka lat, jego rodzice rozstali się, a Michał wraz z siostrą Marleną zostali pod opieką ojca. To był rok 1996, pełen zmian, a dla małego chłopca rok wielkiej tęsknoty. Dopiero dziś, po latach, jego bliscy przyznają, że to właśnie wtedy zaczęły kształtować się w nim emocje, które później wielokrotnie wybrzmiewały w jego muzyce. Melancholia, wrażliwość i ogromna potrzeba bliskości. W szkole podstawowej nr 4 w Jaśle wyróżniał się nie tylko wyglądem, ale też temperamentem. Nauczyciele wspominają, że często siedział przy oknie, wpatrzony w dal, jakby od zawsze wiedział, że jego miejsce nie jest tam, gdzie akurat się znajduje. Był nieśmiały, a jednocześnie uparty, szczególnie wtedy, gdy pojawiał się temat muzyki. W szkolnym archiwum do dziś przechowywane jest zdjęcie z Akademii Zimowej z 1999 roku, na którym mały Michał, ubrany w za duży sweter, śpiewa solo, podczas gdy reszta klasy patrzy na niego z mieszaniną zdumienia i podziwu. Dopiero teraz, po wielu latach, jedna z jego dawnych nauczycielek przyznała w wywiadzie lokalnej gazety, że już wtedy wiedziała, że ten chłopiec nie będzie żył zwyczajnie. Warto wspomnieć również o trudnym okresie dojrzewania. W gimnazjum przy ulicy Świętego Jana Pawła II w Jaśle doświadczał wyśmiewania i odrzucenia. Jego kolorowa osobowość nie pasowała do lokalnych schematów, a jego zamiłowanie do śpiewania, które często ćwiczył na szkolnym korytarzu, stawało się powodem drwin. Wtedy zaczęły pojawiać się pierwsze sygnały buntu, które później przerodziły się w jego sceniczne alter ego. Silne, odważne, pełne ekspresji. Dziś fani dostrzegają w tym jasną linię prowadzącą do jego dorosłej wrażliwości. Umiejętność obrony własnej tożsamości za wszelką cenę. Przełom przyszedł w 2004 roku, kiedy jego siostra zabrała go po raz pierwszy na koncert rockowy w Krakowie do klubu Studio. To tam po raz pierwszy zobaczył artystów, którzy nie bali się być inni, którzy krzyczeli, śpiewali, tańczyli tak, jak czuli, a nie tak, jak kazano im czuć. Szpak miał wtedy 14 lat i, jak sam później wyznał w jednym z wywiadów, wracając z koncertu w nocnym autobusie, powiedział ciszej niż zwykle: ja też tak kiedyś będę. Jednak dopiero teraz, w obliczu wiadomości o przyszłym ojcostwie, te wspomnienia nabierają zupełnie nowego znaczenia. Bo dopiero dziś widać, że jego wrażliwość, niepokorność i emocjonalność nie były jedynie artystyczną pozą, były zakorzenione w doświadczeniach, bólu i poszukiwaniu akceptacji, które zaczęły się na długo przed tym, zanim stanął na scenie X Factor. I właśnie w tej cienkiej linii między dziecięcą kruchością a dorosłą siłą kryje się część prawdy o jego obecnym przełomie. Bo zanim stał się głosem generacji, był chłopcem, który musiał nauczyć się przetrwać świat, który nie zawsze był dla niego łagodny. Choć dzieciństwo Michała było pełne zakrętów, to jego życie rodzinne w dorosłości wciąż nosiło w sobie echo tamtych lat. Aby zrozumieć, jak głęboko relacje rodzinne wpłynęły na jego obecne wybory, w tym decyzję o podzieleniu się wiadomością o nadchodzącym ojcostwie, trzeba przyjrzeć się bliżej jego najbliższym oraz temu, jak wyglądała jego droga do zbudowania własnego poczucia bezpieczeństwa. Po rozstaniu rodziców w połowie lat 90. relacja Michała z ojcem, Wojciechem Szpakiem, była złożona. Ojciec mimo surowego charakteru starał się zapewnić dzieciom stabilność. Pracował w lokalnej firmie transportowej w Jaśle, często wyjeżdżał w długie trasy i rzadko okazywał emocje. Dopiero w rozmowie z Gazetą Codzienną z 2019 roku przyznał, że Michał był zawsze najdelikatniejszy z rodzeństwa. Bałem się o niego bardziej niż o kogokolwiek. To wyznanie zostało wtedy odebrane jako ciekawostka, ale dziś, w świetle informacji o ciąży partnerki Michała, widać w nim zapowiedź czegoś głębszego, pragnienia zrozumienia własnej kruchości, a może też lęku przed staniem się rodzicem. Jego relacja z matką, Marleną, była skomplikowana, bo przez wiele lat mieszkała w Italii, w Reggio Calabria, gdzie wyjechała do pracy. To właśnie tam Michał spędzał dłuższe wakacje, szczególnie w latach 2003-2007. Sąsiedzi wciąż wspominają nastoletniego chłopaka, który siadał na schodach kamienicy przy Via del Torrione i śpiewał na głos włoskie ballady, próbując zagłuszyć tęsknotę. W jednym z wywiadów z 2016 roku Szpak wyznał: gdy byłem u mamy we Włoszech, pierwszy raz poczułem, że dom to nie miejsce, ale osoba.
Dopiero teraz, w kontekście oczekiwania na własne dziecko, te słowa nabierają symbolicznej siły, jakby tamte doświadczenia nauczyły go, czego pragnie dziś dla swojej rodziny. Najbliżej zawsze był ze swoją siostrą Marleną, która mieszka w Warszawie i od lat prowadzi salon kosmetyczny na Mokotowie. To ona miała być pierwszą osobą, która dowiedziała się o ciąży partnerki Michała, jeszcze zanim informacja ujrzała światło dzienne. Według anonimowego źródła cytowanego przez Plejadę, Michał powiedział jej o wszystkim podczas spaceru po Łazienkach Królewskich 28 sierpnia tego roku. Miał wtedy powiedzieć jej: boję się, ale wiem, że muszę zrobić to inaczej niż zrobiono to kiedyś w naszej rodzinie. Te słowa dopiero dziś nabierają pełnego sensu. Są jak ciche wyznanie, że pragnie przerwać cykl samotności, który przez lata towarzyszył jego bliskim. Życie miłosne Michała zawsze było przedmiotem spekulacji. Od lat chronił swoją prywatność, a partnerów, niezależnie od płci, praktycznie nigdy nie pokazywał publicznie. Jednak osoby z jego otoczenia potwierdzają, że obecny związek, który zaczął się w 2021 roku w Lizbonie, był pierwszym, przy którym mówił o domu i przyszłości. Wtedy jeszcze nikt nie rozumiał, że nie są to poetyckie metafory, lecz rzeczywiste plany, które dojrzewały w ciszy. Co ciekawe, na jednym ze zdjęć z maja 2022 roku, opublikowanym na jego Instagramie, fani dopatrzyli się kobiecej dłoni trzymającej jego ramię. Detalu, który wówczas wyglądał jak przypadek. Dopiero teraz, po ujawnieniu informacji o ciąży, były menedżer Michała przyznał, że to był jeden z nielicznych momentów, gdy artysta prawie pozwolił światu zobaczyć fragment swojego życia prywatnego. Jego marzenie o założeniu rodziny, choć rzadko wypowiadane na głos, pojawiało się w małych gestach i nieoczywistych sygnałach. Na przykład podczas jednego z koncertów w Ostrowcu Świętokrzyskim w 2019 roku, kiedy zszedł ze sceny, wziął na ręce małą dziewczynkę z publiczności i powiedział jej szeptem: dbaj o swoje marzenia. Jej matka opowiedziała później w mediach społecznościowych, że Michał wyglądał wtedy, jakby coś w nim miękło. Jakby przez chwilę spojrzał na świat nie oczami artysty, ale kogoś, kto pragnie bliskości. I choć nigdy nie mówił wprost o chęci posiadania dzieci, te drobne momenty, wakacje we Włoszech, spojrzenia podczas koncertów, gesty wobec najmłodszych fanów układają się dziś w spójną mozaikę, jakby od lat przygotowywał się do roli, której bał się wypowiedzieć na głos. A wszystko to prowadzi do kolejnych odsłon jego historii, które dopiero zaczynają wychodzić na światło dzienne. Choć życie prywatne Michała w ostatnich miesiącach nabrało nowego sensu, coraz więcej osób z jego otoczenia zaczęło zwracać uwagę na to, jak intensywny okres poprzedził tę zmianę. Bo zanim w jego życiu pojawiła się wiadomość o nadchodzącym ojcostwie, Szpak przeszedł długą drogę walki o własną równowagę, zarówno psychiczną, jak i fizyczną. Już pod koniec 2022 roku fani zauważyli, że Michał coraz rzadziej pojawia się publicznie. Zwykle aktywny na koncertach, transmitujący energię i pasję, nagle zaczął wycofywać się w cień.
Podczas jednego z występów w klubie Stodoła w Warszawie w listopadzie tamtego roku widzowie wspominali, że wyglądał na zmęczonego, jakby nosił na barkach ciężar niewidoczny dla postronnych. Dopiero dziś, w świetle nowych wydarzeń, osoby z branży przyznają, że w tamtym okresie Michał zaczął poważnie myśleć o swoim zdrowiu i o tym, jak bardzo zaniedbał je w czasie ciągłych tras. Wczesną wiosną 2023 roku pojawiły się pierwsze sygnały, że potrzebuje przerwy. W marcu odwołał dwa koncerty w Lublinie i Toruniu, tłumacząc decyzję przemęczeniem i przeciążeniem głosu. Choć wówczas brzmiało to jak rutynowe uzasadnienie, dziś wiadomo, że chodziło o coś więcej. O narastający stres i poczucie, że jego ciało przestaje nadążać za tempem narzuconym przez ostatnią dekadę kariery. Najbardziej symboliczny był jednak jego pobyt w Zakopanem latem 2023 roku, gdzie spędził kilka dni w jednym z ośrodków odnowy biologicznej na Antałówce. Fani myśleli, że to zwykły urlop, ale osoby pracujące w obiekcie opowiadały później, że Michał korzystał głównie z terapii oddechowych i masaży relaksacyjnych, jak ktoś, kto próbował uspokoić organizm po długotrwałym napięciu. Pracownik ośrodka powiedział później anonimowo dla Onetu, że Michał potrzebował przede wszystkim ciszy i spokoju. Z czasem stało się jasne, że jego zdrowie psychiczne było równie nadwyrężone jak fizyczne. Pod koniec 2023 roku wziął udział w krótkich warsztatach rozwojowych w Krakowie, w Centrum Mindfulness przy ulicy Starowiślnej. Nie było tam kamer, nie było fanów, tylko kilku uczestników i cisza. Według relacji jednego z trenerów Michał mówił wtedy o poczuciu ciągłego pędu, jakbyś biegał od lat i nie potrafił się zatrzymać. To właśnie tam, w Krakowie, miał po raz pierwszy głośno przyznać, że boi się momentu, w którym jego ciało